W każdej uprawie tulipanów wszystko zaczyna się od cebulki. To w niej zawarta jest informacja o tym, kiedy należy ją posadzić i jakiego koloru jest kwiat. Przyjrzyjmy się masowej uprawie tulipanów w Wielkopolsce, skąd pochodzi znaczna część kwiatów, które następnie trafiają do waszych wazonów. W pierwszej fazie produkcji odbywa się sortowanie cebul. Zadaniem pracowników jest ocenić ich jakość, a następnie umieścić w specjalnych skrzynkach. To z tego miejsca w odpowiednim czasie wyrośnie kwiat. Zanim jednak cebulki trafią do szklarni, muszą się ukorzenić, a także przeczekać okres, w którym nie są gotowe do wzrostu. W tym czasie znajdują się w chłodni, gdzie spędzają od 2 do 3 tygodni. Następnie transportowane są do ogromnych szklarni, gdzie na specjalnie zbudowanych stołach uprawowych rozpoczyna się ich wzrost. O szczegółach tego procesu opowie nam pan Wojtek, dla którego tajniki uprawy tulipanów są codziennym zajęciem.
Po ukorzenieniu tulipan jest przywożony na szklarnię, wystawiany i wystawiony jest na takiej szklarni wzrostu, w której on musi dojść do takiego poziomu, kiedy już jest dosyć wysoki, zielony, ale jeszcze kwiatów nie ma. Po tym etapie przejeżdża na szklarnię żniwną, tak zwaną, harvesting, i tutaj dojrzewa do osiągnięcia kwiatu, do realizacji zamówień. 90% produkcji u nas polega na uprawie hydroponicznej, czyli że tylko na wodzie. To, co cebula czerpie z podłoża gruntowego, musimy dostarczyć w nawozach przy podlewaniu tulipana. On jest mniej więcej podlewany albo codziennie, albo co drugi dzień, w zależności od fazy wzrostu. Im większa masa zielona, tym więcej potrzebuje wody i trzeba go częściej podlewać, żeby miał swoje te wartości i szedł do góry. W skrzynce, w zależności od wielkości cebul, jest 100, 100 kilkanaście cebul. To już jest w fazie mniej więcej dorwania. W ciągu jednego, dwóch dni będzie zerwany ten tulipan. On się już wybarwi i będzie idealny do sprzedaży. Są różne odmiany. Niektóre odmiany dojrzewają 3 tygodnie do 4 tygodni, a są takie, które bardzo szybko po 2 tygodniach już są do ścięcia.
Zanim to jednak nastąpi, pan Wojtek i jego zespół przeprowadzą proces żniw. O tym, które kwiaty są gotowe do ścięcia, informuje specjalne oprogramowanie. Dzięki niemu pan Wojtek może w sposób zautomatyzowany transportować wybrane skrzynki do specjalnej strefy, gdzie pracownicy mogą realizować etap zrywania.
Tulipany, które się nadają, rwą na taśmę i tą taśmą dojeżdżają do obcinarki. Następnie z obcinarki tulipan jedzie do maszyny, która sortuje tego tulipana w zależności jaką potrzebujemy długość, jaką ilość. Sercem wszystkiego jest Furora, która robi za nas bardzo dużo pracy. Tu jest program, który obsługuje całą tą maszynę. Możemy sobie zobaczyć, jak się kształtuje długość danego tulipana. Tulipan, wchodząc do tej maszyny, ma rentgen, który mierzy każdy kwiat. I w zależności od tego, jak zaprogramujemy, czy ma być 40 cm, czy 35, i tutaj ta maszyna właśnie ustawia tak, że nóż przycina na odpowiednią długość. Po obcięciu cebul tulipan jedzie taśmą do maszyny sortującej. Jest to jedna z niewielu w Polsce, chyba jedyna na razie jeszcze w Polsce maszyna Bercomexu, która sortuje nam ilościowo i jakościowo tulipany. Po zapakowaniu odpowiedniej ilości na danej stacji przejeżdża paczka do wiązarki i pracownicy pakują tego tulipana i realizujemy tutaj to, co potrzeba do realizacji zamówień.